Hej, dzisiaj wracamy do modyfikacji Fritza z Biedronką, bo została ona zaktualizowana i tak, wrócimy sobie jeszcze do głównej, oryginalnej Biedronki, żeby tam zrobić to, co nam pozostało, ten... te okropnie straszne poziomy, e, ale póki co ta modyfikacja została zaktualizowana i jak już możecie słychać- słyszeć w tle, ma soundtrack. Wow. E, Długo naprawdę porządna aktualizacja, w sensie ta demówka, bo do tej pory to była jej demówka, to dalej jest jej demówka, ale nowa wersja tej demówki, w związku z którą, o, mamy już podział na party, zaspoilerowane lekko, bardziej zatizowane. Mamy cztery nowe poziomy, z czego dziewiąty jest na złoto, ale z tego co również się dowiedziałem, wśród pierwszych pięciu poziomów jest, uwaga, cytuję Fritza, coś ukrytego. Więc ja sobie to szybko przeeksploruję i sobie sprawdzimy. A także sekret z krzesłem, który jeszcze w poprzedniej wersji nie działał, teraz działa, hura, więc sobie zerkniemy do niego i sprawdzimy, jak w końcu teraz wygląda, gdy działa tak, jak powinien. A więc tak, to co właśnie widzicie w tle to sekretny poziom, który został naprawiony, który w praktyce jest poziomem czwartym, z tym, że sterujemy w nim krzesłem, co zawsze na plus. Pamiętajcie, gra by lepsza niż krzesło, amen. Po drugie, mamy tutaj oznakowane, które platformy są złe, a które są dobre. Po trzecie, w tle w niektórych momentach, szczególnie na początku podejść, możecie zauważyć wielkiego pająka, który tak teraz spekuluje będzie naszym bossem w przyszłych, późniejszych właśnie wersjach tej modyfikacji. Może? Co do mojej potężnej eksploracji, przeszedłem sobie te pierwsze pięć poziomów jeszcze raz i nie znalazłem tego czegoś nowego, o czym wspominał Fritz. Chyba że to nowe coś tyczy się usprawnień graficznych, bo to jak sami zaraz zdążycie zauważyć, odbyło się na bardzo wysokim poziomie. Może to ja już przesadzam, oczekując sekretu na każdym kroku, podczas gdy to tylko wczesne demo tego moda i nie ma co aż tyle wyczekiwać. Może nie. Jeżeli wy coś znajdziecie, no to dajcie znać, sami wiecie gdzie. A my myślę, że po pokazaniu tego możemy przejść do nowych poziomów tego moda. Poziom szósty, pierwszy z nowych. Właśnie, to o czym mówiłem, ta wielka zmiana graficzna to to, co już tutaj widać. Mamy cienie. Jakby komuś przeszkadzały cienie, to mamy pod obok przycisku restart przycisk shadow i cieni nie ma. Więc jakby komuś, nie wiem, nie wyrabiało czy coś, to można cienie wyłączyć, aczkolwiek my sobie z cieniami pogramy. Yy, wygląda to naprawdę niesamowicie. O, dźwignia. A to fajne. Fajna, fajna sprawa. Mogę ją wcisnąć w drugą stronę, czy już nie? Tak sprawdzę. Nie, niestety nie. Szkoda. Ojoj, ojoj, trochę mnie wypierdzieliło. Ojoj, ojoj, trochę odratowałem. Czy tu coś jest za nami, kto można zrobić? Wyleciałem, ale tam chyba nic nie ma. To nieważne. Mm. Nie będzie chyba problemu, że będzie cisza cały czas w tej Biedronce, kiedy będę to nagrywał, <laughs> dlatego że hura, to gra ma soundtrack. Yy... No, nie wiem, co ja chcę więcej powiedzieć w sumie. A, i z tego co wiem, to również w tych nowych poziomach gdzieś ma być coś ukrytego, więc hura, sobie poszukamy.
Jeżeli nie znajdę, no to przepraszam. Tak samo jak nie znalazłem tego w poprzednich pięciu poziomach. No nie wiem, co Fritz miał na myśli przez coś nowego. Może miał na myśli, że hej, cienie są i w ogóle. Może miał na myśli, że przesunął kilka elementów. Są lekkie zmiany w tym, ale myślę, że nie na tyle mega jakieś super ciekawe, żeby był sens pokazywać to wszystko na nowo. Ja serio w taki głupi sposób wyleciałem. Wow. Czemu ja muszę umierać na tych prostszych poziomach? Nie wiem. Mm. Trochę klatki spadły na chwilę, nie wiem czemu. Może cienie nie wyrabiają. Ta gra wygląda jakby właśnie <laughs> R T X on. Ta gra wygląda jakby właśnie został włączony R T X do niej. Co jest? Um, nie wiem, czy widzę cokolwiek, bo timer mi trochę zasłania. Jak próbuję coś zrobić. Okej. To był poziom yy, pierwszy z nowych. Tam coś jest. O, jejku, tu się nowa biedronka, bo ja nawet dosyć ta czarna, ale tu platformy się wyjawiają. Czy jak stanę na... Hmm. W ogóle podoba mi się motyw, że te platformy tak topią się po chwili. Sam to mi nic nie dało. Czy one się mnie prowadzą, czy co? Nie wiem, stanięcie na to, to mi nic nie dało, stanięcie na to mi również nic nie dało. Nie mam pojęcia, po co to jest, może póki co po nic? Nie wiem. Co to jest? Hmm. Nie wiem, czy to coś... Aha, to jest taka deska, która się przesunęła. To się przesunęła, no. Przewróciliśmy ją. Oj, oj, idź stąd. Ta gra wygląda naprawdę ładnie. Z cieniowaniem, z tym oświetleniem nowym. Fritz? Naprawdę, wow. Czy mogę... Tak to... Nie mogę to tak, tak przeraszować. Szkoda trochę. O nie! Myślałem, że się ładnie rozpędzę, ale w kamień trafiłem. Dobra. To nie powinno zająć długo, bo chyba jakoś turbo trudne nie będzie. W końcu patrzę na to, że to jest... To ma być pierwszy świat. No to... Nie wiem. Nie powinno być jakoś turbo trudne, ale póki co <laughs> umieram. Trochę niedobrze. Spróbujmy się w tym miejscu rozpędzić. Zium! Trochę wypierdzieliłem tą deskę, tak jak nie powinienem. Ale spokojnie, jeszcze Biedronkę wypierdzielimy. Nie, okej. Może tak? Gdzieś lecę. Dobra. Mm, <laughs> tam jest meta, dobra. Robimy to. To nie będzie ciężkie. Robimy to. To szybko, bo z tyłu tak jak strasznie już zdążyliśmy zauważyć, też jest jedna biedronka zła. A może... Aha, bo tu mi się akurat to kamieniem tak siedzi i nagle wyskakuje na nas. Utknąłem. Utknąłem. Dobra, ja jestem gdzieś, okej. Okay. A może właśnie te platformy z początku były po to, żeby biedronka mogła się tam spawnować? Nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia. Tak trochę podejrzane mi się to wydaje. Dobra. Tym razem to lecimy dobrze. Nie przelecimy tego. Ten klocek mi się wydawał być jakoś bardzo mały. A polećmy w tył. Nie było nic z tyłu, okej. Okay. Um, o wow.
Nie wiem, czy ten soundtrack nie byłby lepszy, gdyby się nie resetował po śmierci, tak szczerze. Jakby był tak ciągły. Wiecie, o co mi chodzi. Tak, to teraz są ciągle, no bo hej, Biedronka to gra, która umiera... Umiera? Biedronka... <laughs> Ja powiedziałem, że Biedronka to gra, która umiera. Przepraszam, nie chciałem. Nie to miałem na myśli, uwierzcie mi, fani Biedronki, nie, nie mścijcie się na mnie jeszcze. Yy, Biedronka to gra, która polega na umieraniu, to chciałem powiedzieć. W sensie nie, że polega na tym, że umiera gra, tylko kto się umiera. No. Yo, yo, to się ładnie rozpędziłem. Wow. Nowa muzyka. <gasps> Czy to jest poziom typu Slippery Climb z Crash Bandicoot? One mnie nie zabijają, ale one są po to, żeby mnie skleszczować, tak? Let's go. Let's go. To jest poziom typu Slippery Climb z Crasha, tylko że nie ma różnych rodzajów desek. I jesteśmy strasznie wysoko nad ziemią, więc się bardziej opłaca resetować, aniżeli... Yy, czekać, że spadniemy w przepaść. Dobra. Aj, to jest ciekawe. Problem jest taki z tym, że timer trochę zasłania, mam wrażenie. Jak one, jakie one są mocne i szybkie i w ogóle. To, że nas nagle nie, zabija, nie zabijają, to jest fajne. Bo chcą nas udupić, żeby nas przytrzymać przy deskach. Let's go. A! To będzie ciężki poziom chyba. <laughs> Jak mnie wywaliła! Czy można to zrobić? Ej, to nie będzie proste. Ten timer dużo zasłania. E, wywaliło mnie w ogóle poza gęstość. Leć, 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 leć. Mm, nie trafiłem w ten. Chciałem trochę bardziej na prawo skręcić, ale jestem głupi. Przepraszam. Szło na jaw. Yy, nie. Nie, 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 nie. Walić ci się. Let's go! Nie, let's go. Myślałem, że się odbije od tamtej deski. Dobra. Spróbuję o tak tą z dojo. Nie widzę jej, przepraszam, bo ja jej nie widzę, bo mam taki problem, że ten timer zasłania. Te biedronki są mądre. Ja jeszcze nigdzie nie znalazłem sekretu. One też potrafią niszczyć most? To jak ja mam to zrobić? Tak, mniej więcej o tak chyba. Jak one wracają? Jak one wracają tam? Dobra. To będzie jeden z cięższych poziomów chyba. Myślałem, że mnie wypchnie tak ładnie. Że wykorzystam te wrogie A I, żeby mnie wypchnęło. A! A? A, la, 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 la. Jakbym się odbił z tej deski, niestety nie dałem rady. Okej? Nie okej. <laughs> Soundtrack może być dobry, ale nie jesteśmy w stanie go usłyszeć więcej niż pięć sekund, bo lamia, bo lamia, bo lamia, bo lamia, bo lamia. Mm, <laughs> daleko już byłem. Czy tam jest koniec? Mam nadzieję, mam szczerą nadzieję, że to jest koniec, o tam już. Nie, wal się.
Naprawdę fajny pomysł na poziom. Tam na Biedronka już się się odechciało chyba. Żeby po prostu stała. Lecisz! Yo! To wszystko? Nie ma sekretu nigdzie. Ej, ja nie wiem, gdzie tu miały być sekrety, jakby... Czekajcie, czy ja w każdym poziomie spróbowałem wlecieć w tył za mnie? Jak ja tu wtedy wyleciałem? Aha, pewnie tędy, tak? Tak. Spróbowałbym, jak już tak eksplorujemy, bo nie wiem, czy tu ma być sekret. W sensie, tak mi się wydaje. <laughs> Nie jestem pewien, czy Fritz mówi coś o sekretach, ale się wolę upewnić wszystko. Eee, siódmy poziom. Tu nic nie było na bank. W tak sposób schowane. W ósmym poziomie, nawet ja nie widzę gdziekolwiek marginesu, żeby... Tu też sprawdzaliśmy, ja nie widzę gdziekolwiek marginesu, żeby to mogło zostać schowane. Poza kryjówkami typu z zatopą. Bo zawsze były jakieś te kraby i ten krab, który nagle był na szaro, właśnie, bo nie wspominałem, ale... Mm, krab, który nas przynosi do sekretu, nagle był na szaro, żeby hej, gracz miał większe szanse zauważyć i odkryć to, że ten krab się różni, więc pójdzie do niego, może mi przenieść do sekretu. Dobra zmiana, to na pewno. Jeżeli chodzi o pozostałe sekrety tutaj, nie mam <laughs> pojęcia, czy to coś nowego, słynnego, już zacytowanego w pierwszych pięciu poziomach gdzieś to te uprawnienia graficzne, czy co, nie wiem. E, jeżeli znajdziecie, to dajcie znać, ja chętnie wszystkie sekrety jeszcze pokażę, ale to nie tak, że ja się teraz poddaję z eksplorowaniem, bo po prostu ja nie wiem, ja nie widzę sensu eksplorować, bo ja nie wiem, gdzie mam to eksplorować. Te poziomy są w miarę liniowe i ja nie widzę sensu gdziekolwiek, żeby tego szukać. W jakichś pierwszych pięciu poziomach dobra. Te pierwsze pięć poziomów jeszcze mogłem przeeksplorować, bo tam było trochę więcej miejsc, gdzie faktycznie mogło coś być ukryte. Tak w tych dzisiejszych czterech nowych poziomach ja absolutnie nie mam zielonego pojęcia, gdzie tam mogło być w ogóle jakikolwiek potencjał, żeby coś ukryć. Nie wiem, może te sekrety są jakieś turbo mega ciężkie, ciężko ukryte, ale ja, tak jak mówię, nie widzę sensu eksplorować, jak nie widzę miejsc, gdzie mogę eksplorować. Bo chciałem eksplorować to na bieżąco w miarę, ale nie było czego. Co do samego update'u, demówki. Ej, nim dalej idziemy z tą demówką, tym coraz lepiej się zapowiada to. Jeszcze nie mogę się w tym momencie doczekać na pełną wersję, to będzie, to będzie koks absolutny. Graficznie to <laughs> wygląda milion razy lepiej, to jest praktycznie Biedronka sequel, a nie Biedronka modyfikacja. Yy, muzycznie spoko soundtrack, chociaż tak jak mówię, fajnie byłoby, jakby on się nie resetował po śmierci i no, więcej krzeseł Fritz, no. Coś się mówi na koniec filmików śmiesznych. Pewnie jutro będziemy dalej kontynuować, czy nie wiem, czy jutro właśnie. Nie wiem, czy jutro, nie wiem kiedy, nie wiem, bo trochę z nagrywaniem mi ciężko trochę ostatnio, z, nie, z czasem i warunkami i ze wszystkim, więc nie wiem kiedy, ale kiedyś, jak będzie ten przyszły odcinek, to będziemy dalej, wrócimy sobie do update'u z podstawowej Biedronki i sobie dam, zrobimy pozostałe rzeczy. I widziałem, że wiele osób też, też teraz zaczęło robić różne modyfikacje, więc chyba będę miał dużo kontentu w przyszłości, no. Tyle chyba tego głupiego filmiku. Parapam, parapam.